Zapraszamy na WikiBR. Jak inkrustować przedmioty? Udajemy się do dowolnego handlarza. Klikamy zakładkę Wzmacnianie i z rozwijanego menu wybieramy opcję Inkrustowanie. Wybieramy item, który chcemy inkrustować poprzez przeciągnięcie bądź klikamy prawym przyciskiem myszki. Odłamki potrzebne do procesu inkrustowania, jeżeli są w plecaku, pojawiają się automatycznie. Klikamy przycisk Inkrustuj. Jeżeli posiadamy odpowiednią ilość odłamków na kolejną gwiazdkę przedmiotu, możemy kontynuować inkrustację. Tabelki zostały pobrane z WikiBR.